Bezpieczne, ale...
Nie, ja mówię do ciebie, bo boję się, że w ciebie wjadę. Dobra, nie.
Ja nie, ja nie.
Plac Kościelecki, a ja skojarzyłam.
Ja niewiele później, bo ja
Ale ja
Komuś Ścierniówka masa jest zawsze określana jako e, biała masa, dlatego że jest zorganizowana e, ku pamięci e, Adama Stajki. Adam Stajka był jednym z współinicjatorów naszego ruchu. W dwa tysiące czwartym roku rozpoczęli e, rozkręcać e, Bydgoską Masę Krytyczną, ale niestety doszło do e, tragicznego wypadku, z powodu którego niejako jesteśmy tutaj e, po ósmej masie, e, kiedy grupa rowerzystów wracała z Myślęcinka do Bydgoszczy, e, wjadącego z tyłu Adama uderzył e, samochód, jak się później okazało, e, prowadzony przez pijanego kierowca. Kierowcę. To jeszcze były czasy, kiedy tu nie było tej drogi rowerowej, dlatego wszyscy e, jeździli Gdańską. E, Adam stracił wtedy przytomność, trafił do szpitala, gdzie ósmego września już zmarł w wieku trzydziestu pięciu lat. Na pamiątkę tego wypadku, ale przede wszystkim na pamiątkę Adama i tego, co się stało, ustawiliśmy kilka lat później biały rower. Biały rower jest takim powszechnie znanym symbolem Ustawiamy mu miejsca, gdzie doszło do śmiertelnych wypadków rowerzystów. Takie rowery znajdują się też w innych miejscach, miejscach Polski. Dlatego zawsze mówimy też, czy zachęcamy, żebyście przyjeżdżali w białych koszulkach, które pokazują taką jedność z Adamem i ze wszystkimi rowerzystami, którzy giną, ponieważ no w zeszłym roku na polskich drogach zginęło sto siedemdziesiąt rowerzystów. No my byśmy chcieli, żeby ta liczba kiedyś wynosiła zero. To jest takie nasze, pewnie wszystkich marzenie, czy tak się stanie kiedyś, zobaczymy. Dzisiaj było tu was prawie sto osób. Dziękujemy wszystkim za przyjazd, za przybycie. Na końcu zapraszamy oczywiście jeszcze chętne osoby na ognisko. Jeśli ktoś chce jeszcze, coś jeszcze dodać od siebie, powiedzieć o Adamie albo o tej masie, to zapraszam tu na środek. A teraz poproszę o minutę ciszy dla Adama. Dziękuję.